Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy reagować na moje stare filmiki. Ten filmik został stworzony rok temu, nawet jest napisane. I słuchajcie, on brzmi mniej więcej, czy gracze w Brookhaven potraktują dobrze biedną osobę. Bardzo dziwny tytuł, ale sprawdzimy widzowie, czy rzeczywiście tak jest. Dobra.
Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dziś słuchajcie, po dosyć długiej przerwie będziemy nagrywać, słuchajcie, na moim kanałku, gdzie to jest właściwie na moim drugim koncie na Roblox, gdzie słuchajcie, nie mam Robuxów, dlatego zobaczymy, jak inni mnie potraktują, jak im coś napiszę.
Czekajcie, podgłośnię. O, ale głos w ogóle mam dziwny. Kanałku, a później jest ten Roblox, więc widzowie albo Roblox, albo kanał.
No pewnie będą fani, znając życie, ale słuchajcie, ja nikogo tu nie mam znajomych.
Jeju. Ale w ogóle cringe'owe te filmy, które kiedyś robiłam.
Zobaczymy, jak inni mnie potraktują.
Ale słuchajcie, no już możecie już usłyszeć różnicę pomiędzy tamtym głosem, a pomiędzy tym na przykład.
Dobra, napiszmy jej. Hejka. Hejka. Mam nadzieję, że z
Zobaczcie też inną kamerę, bo ta, którą teraz tu jest, jest inną kamerą, więc też dziwne nagłośnienie.
Polski. <laughs> Dobra. Napiszemy jej hejka. Napisałam w ogóle wszystkim hejka. Mam nadzieję, że ktokolwiek tu będzie.
Hejka. Mhm. Hejka.
Dobra, ona nie jest z Polski chyba.
<laughs> Dobra.
Dobra, by mi odpowiedziała. Teraz widzowie, bierzemy
By mi nie odpowiedziała.
najtańsze. Czyli takie coś.
Najtańsze.
Dobra, nikt do mnie nie podchodzi ani nic.
Mhm.
Widzowie, nie czepia się mnie, mojego wyglądu.
Jakby wtedy nie miałam w ogóle premium, więc nie wnikać, nie wnikać.
I po prostu se mnie omija, o matko.
W ogóle taki dziwny skin. Założyłam specjalnie te konto, aby ktoś po prostu nie wiedział o mnie i w ogóle, wiecie,
Dobra, nikt tu nie idzie, nikt. Słyszałam coś. Mam pomysł, może wyjdziemy do tej willi. Zobaczymy, jak on mnie potraktuje.
na pewno mnie wyrzuci.
<gasps> No nie gadaj, Rip. Skąd on to ma?
Na pewno mnie wyrzuci z tej willi.
Skąd on to ma? To jest creepy.
Tak, creepy.
Idziemy, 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 idziemy.
Chyba wtedy to był Halloween, ale nie jestem pewna.
Puk, puk. Puk, puk. Nikt? Nie, tu nikogo nie ma.
Nikt? Aha.
Ej.
Bardzo zdziwiona, że nikogo nie ma. Ale tak naprawdę wie, że
To jest wredne. Nawet mi nie otworzył gnojek.
nie jestem tam zaproszona.
Dobra. Zobaczmy.
Dobra.
A więc tu mamy most.
Mhm.
O, tym razem jest ładniejsze wejście. Dobra, czekamy sobie na otwarcie.
Ładniejsze wejście. Jak zablokowali mi to!
Tu ludzie tego <laughs> na śwince morskiej.
O matko.
O mamma mia, słuchajcie. Dobra.
Mhm.
Puk, puk.
Bardzo fajna pioseneczka w ogóle.
Dobra, widzę, żeby była jasność, że my do nich.
Tak imo.
Dobra, czy otworzą mi?
Nawet spoko piosenka.
Dobra. Tu ludzie coś tam piszą po ukraińsku, ja nie rozumiem.
Dobra. Ja ciągle to powtarzam dobra, ale po prostu zawsze gdy się stresuję podczas nagrywek powtarzam dobra.
Może widzę, oni się mi boją po prostu otworzyć. No kurczę, no.
Uuu, no to nieźle, nieźle widzowie.
Jak mnie potraktowali!
Dobra.
Jak mnie potraktowali, słuchajcie.
No bo ja bym też tak na przykład kogoś potraktowała, gdyby ktoś naumyślnie włamał mi się do willi.
Ludzie w Brookhaven, podsumowując, są trochę wredni dla tych ludzi, którzy nie mają Robuxów.
I po prostu tak, wiecie, włamał do willi, to bym go odepchnęła, ponieważ bym wiedziała, że słuchajcie, ta willa jest moja, a nie kogoś.
To jest wredne, słuchajcie. To mega było wredne, bo ja nigdy bym się tak nie zachowała. Ja zawsze wpuszczam osobki, które są.
Nie chce ktoś na przykład zarobi na nią.
Może weźmy, zróbmy własny dom i po prostu zobaczmy, ile osób zechce w ogóle pójść tam.
Czy coś. Dobra. Mhm. Na pewno zero.
Ej, zobaczcie, barierę nawet zrobili, kurde.
Okej, bariera.
To jest wredne, my najdalej od niej zrobimy sobie dom.
Mhm.
I taki mega ładny.
Mega ładny. Tymczasem ten dom.
Może po prostu chodziło o mój ubiór.
Nie, on mi się w ogóle nie podobał wtedy.
Może ja się źle ubrałam.
W ogóle.
Dobra, weźmy sobie, usiądźmy na leżak.
Ile jeszcze? A. O matko.
Napiszmy tu
Jakbym nigdy w życiu leżaka nie widziała.
imprezka. Imprezka, jaki to jest dom?
Mhm.
W domu 17. Dobra, widzowie.
W domu 17.
Tu już są Włosi.
Tymczasem ludzie, którzy są z Anglii.
Zobaczmy. No nikt, widzowie, nie chce wejść do mojego domu.
O czym ona w ogóle gada? Dobra.
Oczywiście weźmiemy se jakieś ozdoby i na przykład możemy se pozdawiać.
Bo ogólnie tu byli Anglicy i był ktoś z... No, Hiszpanii widzę.
Ktoś tu nie.
Więc w tym filmie było mega cringe'owo.
Wszyscy, którzy są z Niemiec.
Tak czy siak.
Ale przynajmniej już wiemy, że obcokrajowcy nie są dla nas też mili.
Mhm. Mhm.
Jakby się wydawało.
Obcokrajowcy widzowie byli dla nas mili.
Słuchajcie, zobaczymy, jak potraktuję taką osobę, która po prostu będzie miała cukierki.
Ale te cringe'owe moje filmy z kiedyś naprawdę są mega cringe'owe i teraz się mega cringe'owo czuję, komentując te wideo.
Dobra. Która po prostu będzie miała cukierki i normalnie będzie chciała wejść komuś do domu i będzie chciała po prostu cukierki.
Mhm. Też widać, że to było Halloween zrobione. Lub po Halloween.
A jak naciśnięcie na przykład na to?
Mhm.
Takie.
Serio? To coś wydawało? Widzę taki głos?
Dobra. Ludzie tu naprawdę nie wpuszczają.
Bardzo dziwne.
Nawet jak mam torbę z cukierkami, nie wpuszczają.
Mhm. <laughs> O matko.
Nie są tacy przekupni.
Widzę. <laughs> Już się nie chcę nawet patrzeć.
No ludzie, no. Ten dom jest bardzo wredny. Zapiszcie sobie jej nick.
Chyba ludzie są bardzo wredni.
Wiem, że tak nie wolno, ale no to było wredne akurat.
Nie powiedziałabym. Ale zobaczmy.
Zobaczmy, czy ludzie po prostu skapną.
A co to jest?
Co to jest?
No drabina.
Patrzcie. Tu coś jest.
Mhm. Nie, tu nic nie ma.
Dobra. Weźmy to. Okej.
Po prostu ktoś chciał pójść na dach. A ja bezkarnie zlekceważyłam to i weszłam na dach.
Uuu. Aha, fajne. To jest fajne. No. I zobaczcie, kolejny, już chyba z drugi dom mnie zbanował.
Chyba? No dobra, widzowie. Zaczęłam nagrywać, zbanował mnie, ale nie chyba, tylko na pewno.
Widzieliście wy to? Tu są naprawdę wredni ludzie.
No dobra, widzowie. Trochę ściszę mój filmik.
Jak nie są to Polacy.
Okej.
Tu naprawdę widzę, się dzieje.
Mhm.
Się dzieje bardzo źle. Nawet nie sprawdzili, kto to do nich przyszedł, tylko od razu zbanowali.
A po co by mieli?
To było mega wredne.
Nie, to nie było w ogóle wredne, widzowie.
Chwilę będziecie mogli zapisać nick, jeżeli nie wyjdzie.
Nie słuchajcie mojej kiedyś przeszłości.
Tak, to jest gracz
Tylko słuchajcie mnie w teraźniejszości. Niedługo będzie przeszłości.
Nano no no cat 5.
Jak to będę komentować.
Ja tylko chcę cukierka.
Dobra. Ja chcę cukierka. O matko.
Proszę, bądźcie dla mnie też mili.
To se kup. <laughs> Okej.
Dobra, na górze nie mamy.
Mhm. Ja w ogóle tak mało gadałam, bo widzowie się stresowałam, gdy na przykład nagrywałam i to był taki wielki stres, bo wiecie, widzowie, nagrywasz i wiesz, że ludzie będą do ciebie oglądać i po prostu no.
Okej. A to mój dom. Skoro to mój dom, to czemu mi się tu nie pokazują rzeczy? Na przykład takie domowe, że wiecie, możecie sprawdzić, gdzie co jest. Kamery. Ten dom nie ma kamer. Ten dom nie ma kamer.
I co dalej?
Nie można zmienić koloru?
Ta kamera bardzo przeszkadzała mi wtedy, pamiętam.
A wcześniej tak było, że kamery.
Że po prostu nacisnęłam wszystko, aby po prostu ta kamera nie była taka, wiecie.
Dobra. No cóż, widzowie, podsumowując, Brookhaven nie jest miły w ogóle dla ludzi, którzy mają po prostu słabsze konto i zawsze, widzowie, musi się ktoś znaleźć, kto po prostu zbanuje kogoś.
Ja często właśnie sprawdzałam, czy ludzie tu będą mili, tu i w ogóle, więc no. Kurde, ta grzywka to przeszkadza. Dobra.
Ale przynajmniej są plusy, bo nie okradli mi sejfu.
No, przynajmniej to.
Dobra.
Gdy widzi się osobę biedną, to nie ma co.
Idziemy może. To się też podobno mój drugi dom.
Po prostu i se omija.
Ale nie. Dobra.
Ja nie mogę. Ale ja serio byłam taka, widzowie?
Wejdźmy może tutaj i weźmy konia.
Możecie napisać. Możecie obejrzeć ten film od razu po moim wrzuconym.
Kto jest fanem Cookie Julii?
Komentatory moich filmów.
Kto jest fanem Cookie Julii?
Kurde. Kto jest fanem Cookie Julii?
Dobra.
Aha, ja.
Pewnie widzowie nikt mi nie odpowiedział, zgadując.
Zobaczmy, kto jest moim fanem.
He, czyli on. <laughs> Fajnie.
Zobaczmy.
Widzowie, tu nie było moich fanów ze względu na to, że po prostu nie widziałam. W ogóle.
O matko.
Dobra.
Mało osób tu jest w ogóle. Jak nie ma się kogokolwiek znajomych, to później tak trzeba, wiecie, widzę.
Mało osób jest? Jak nikt kogo nie ma. Dobra, widzowie, nie wiem w ogóle, o czym ja myślałam, mówiąc ten tekst.
Trzeba raczej czekać. Oficjalnie mogłam się zalogować na to konto, mogłabym, ale słuchajcie, chciałam zobaczyć po prostu reakcję ludzi, którzy na przykład, no nie wiem, no, nie lubią.
Dobra. Aha. I to jakaś chrypa w ogóle mnie dopadła, gdy to mówiłam.
O matko, ja tak weszłam w ogóle bez pukania, bez niczego. Dobra, weźmy tu może z cukierkami.
Dobra. Sprawdźmy.
O, weźmy cukierki.
Z cukierkami. To ja w końcu nagrywam halloweenowy odcinek, czy nagrywam reakcję ludzi na mnie?
Dobra. Nie możemy w ogóle zadzwonić.
Ja w ogóle nie rozumiem, o czym ten jest film.
Zacięło się coś. Zacięło ja.
Okej.
No cóż. I tak tu nikogo nie ma.
Pewnie ktoś był w pokoju obok, a ja nie sprawdziłam.
Dobra, idziemy. Okej, widzowie. Dopóki co, jak można to porównać, to słuchajcie, nie wiedzieli, że to ja.
I ja myślałam, że ten koń właśnie jest fajny, ze względu na to, że po prostu, no, fajny.
I jakbym miała robuxy, to by mnie prawdopodobnie puścili po prostu.
I w ogóle, że szybki, a istnieją rzeczy najwyraźniej szybsze.
O, widzicie, tu mamy osobę, która jest biedna po prostu i pewnie szuka schronienia.
Pojazdy w sensie. Jeju, on wsiadł w auto!
Ale i tak lepiej jest zadzwonić.
On wsiadł w auto, a ja tego nie zauważyłam.
Aha, jedzie.
Jeju, to jest taka cringe'owa, nie chce mi się na to patrzeć.
No cóż.
Że wsiadł w auto, właśnie w te fioletowe.
Dobra, idealnie musi zaparkować. Pewnie ta osoba będzie dla mnie milsza. No bo zobaczcie.
Raczej wątpię.
No bo nie ma też robuxów. Zobaczmy, czy ona jest dla mnie milsza i po prostu
A skąd mogę wiedzieć, widzowie, czy on ma robuxy, skoro nie ma skina za robuxy, a może mieć robuxy?
da nam robuxy. W sensie nie robuxy, jeju, cukierki. Ale będziemy i tak
Ale robuxy też by dał. <laughs> Dobra.
śledzić.
Kurde, ta krzywka.
Okej. O, otworzyła nam, jak miło, widzę, zobaczcie.
Możecie napisać, czy ładna. Dobra. Jak miło, jak miło, jak miło.
Czy to było otworzone?
Puścił mnie do domu i od razu miło.
Okej, otworzyła nam, pokazuje nam tu mieszkanie.
I miło się zrobiło.
Okej, fajnie.
I pewnie mnie zbanuje.
Ufa nam, widzowie.
Widzowie.
Więc osoby, które też nie mają robuxów, są dla innych milsze po prostu.
Nie ufa nam, bo idzie za nami. Idzie za nami, czyli nie ufa nam.
A ci, którzy mają robuxy albo są tacy o, to po prostu są miłe.
Nie, ja mam widzowie załamkę.
Niemiłe, to znaczy niemiłe.
Dobra, widzowie.
Dobra, fajny dom.
Ja sobie poszłam szybko, bo wiedziałam, że na przykład on mnie zbanuje za moment.
Tylko chciałam raz iść. A, no dobra.
I w ogóle.
Bardzo miła osoba, możecie zapisać jej nick.
Osoba.
Dobra.
Oh my gosh. Czemu ja tak powiedziałam?
Zresztą bardzo fajna osoba. No, póki co to jest miła.
Nie, nie jest miła.
Na pewno ta osoba, która tam mieszka, będzie bardzo niemiła, bo mamy tu osobę, która po prostu nawet jej nie było w domu podczas zbierania cukierków, a już jest dzień.
Pewnie była, widzowie. Pewnie właśnie była.
Już nie wolno zbierać cukierków, to znaczy można, ale no z tradycji wynika, że nie wolno.
Nie ma takiej tradycji, tak imo.
Idziemy. Ktoś tu napada na bank. Może dziewczyny mają jakieś sekrety.
Sekretny. A może rzeczywiście nie?
O matko, będzie, że ja o niby ukradłam.
<laughs> Ja nie mogę z tego filmu.
Szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko. A!
Czekaj, szybko, szybko. Koniem do wody.
Dobra.
Nie widzę.
Ej, weźmy, zagrajmy.
Nie, nie graj, nie graj.
Dobra, zagrajmy widzowie w tą grę.
O matko. Easy. Easy, czyli widzę coś trudnego.
Dobra.
Ja w ogóle byłam takim noobem wtedy, też zauważyłam.
Okej, mamy easy. To jest łatwy poziom póki co.
Zobaczcie, że ja tu nie mam Robuxów, w ogóle na tamtym koncie też nie miałam.
Ja chcę te.
Ale po prostu no, raźniej by było na tamtym koncie niż na tym.
Ja chcę ten. McQueen jakiś.
Dobra, widzowie.
Dobra, lepiej będzie, jak słuchajcie, będziemy mieli
Ile?
wóz.
A, bus. No to ciekawie.
Dobra, weźmy wóz.
Ciekawe, widzowie.
Tu jest 12 cukierków, słuchajcie.
12.
A ja nacisnęłam easy, tak?
Jeszcze 3. <laughs> Okej.
Chyba tak. Dobra.
To po emo coś tam, coś tam piszą.
Mafia, bus.
Mafia bus.
Dobra. Ktoś się tu kłóci o mafię. Mamy 10 cukierasów.
Nie kłóci się.
Zobaczmy, gdzie jeszcze znajdziemy po prostu.
Nie widzę. Ja nie mogę tego oglądać. Jeszcze dwa.
Dobra. Takich koksowych miejsc, takich, wiecie, znany nam w ogóle. Ja nie jestem całego Brookhaven, ale słuchajcie, podejrzewam, że gdzieś tutaj może być.
Litości to jest easy, nie hard. Widzowie.
O, mamy tu ze znakiem. Dobra, i ostatni, słuchajcie, ostatni.
Czyli tutaj na spawnie musi być, bo to jest easy.
Będzie ciężko, będzie ciężko.
Dobra, nie będzie ciężko, bo to jest easy.
Aczkolwiek.
No litości, rozejrz się.
A nie jest ciężko. Dobra, mamy.
Ja nie mogę, widzowie, to się ciężko właśnie ogląda tak o.
I mamy odblokowany taki słodki busik. Możemy sobie wziąć.
Ale ładny. W sumie ładny bus. Ładny. Dobra.
Dobra. Zobaczcie.
Sprawdźmy ten bus.
Mi się mega podoba oficjalnie.
Mi się nie podoba. Taki sobie, taki.
Zobaczcie, taki ładny. Dobra. Ale póki co nie umiem nim kierować, ale...
To chyba jasne. No dobra, widzowie.
Piękny bus. Teraz bym chciała jeszcze raz może. I teraz bym chciała może medium.
Jeszcze raz. Medium.
Tak.
Dobrze powiedziałam.
Easy mamy. To może medium.
Myślałam już, że źle powiem medium, że powiem medium, a to się mówi medium.
Dobra. Cukierasy, chodźcie tu do mnie. Tym razem weźmiemy hulajnogę, bo jest szybsza.
Okej. Czyli jest już 15 minuta.
Okej.
Nie okej.
Tutaj będzie ciężej, można powiedzieć.
Nie okej.
Bo tutaj będzie po prostu więcej kryjówek.
Dobra.
To wszystko.
Nie.
Dobra, zobaczmy, zobaczmy.
Może pominę ten etap z po prostu łowiectwa tych cukierków.
Mamy tu fontann. Nieraz, <laughs> słuchajcie, przebywałam takie długie drogi z cukierkami.
Bo to nie jest halloweenowy odcinek. To nie jest halloweenowy odcinek, właśnie mi chodziło o to, jak ludzie mnie potraktują, a nie, że halloweenowy odcinek już od razu.
Dobra, a czy możliwe, żeby było tam poza tym, żeby było tam gdzieś koło domów?
Że wiecie. Dobra.
Czy to...
Sprawdźmy kolejny.
Proszę was, prosimy, nie chowajcie się i nie róbcie smutnych minek.
Ale słodko w ogóle to brzmiałam.
Okej, tu nie mamy.
Rok temu, widzowie, ten film wrzuciłam, a słodko brzmiałam dosyć.
O nie, wpadliśmy w pułapkę czyjąś.
Dobra, sprawdźmy kolejny etap.
I jeszcze mamy nie wyszukać.
No nie. Dobra, widzowie.
Zobaczmy.
Sprawdźmy tutaj.
Może jest tu.
Okej. Ale w ogóle też słodki miałam tu głosik w tym filmie, widzowie.
Tak.
Dobra. Ogólnie to tutaj tylko będę raczej łowiła cukierki, bo ja wiem, jak moje filmy wyglądały. Mniej więcej. I słuchajcie, dobra. Sprawdźmy mniej więcej teraz tutaj. Ten film. Czy gracze w Brookhaven potraktują dobrze biedne osoby? To widzowie dziwny ten. Ale zobaczcie, widzowie, tu macie wasze komentarze. Cookie Julia, masz grupkę w Roblox? Nie mam. A ja mam. Ciasteczka Julci, najlepsza grupka ever. I tak myślałam, widzowie, 17 października, dni przed Halloweenem, widzowie, zostało. A jeżeli chcecie więcej jakichś tych starych filmów, to wystarczy mieć takie coś. Najczęściej oglądane i słuchajcie, w nich są moje stare filmy. No i bajo!